Jak słuchać, żeby zrozumieć? Czy miałeś, miałaś kiedyś tak, że po rozmowie z kimś wydawało ci się, że się rozumiecie? Potem jednak okazało się, że zupełnie nie, że zrozumienie to jest ostatnia rzecz, która była wam wspólna. Jeśli tak, zapraszam na wysłuchanie odcinka o tym, co robić, żeby słuchać uważnie, a w zasadzie o tym, jak słuchać, żeby zrozumieć. Oraz także o tym, czego unikać, żeby rozumieć lepiej, żeby dać sobie szansę na zrozumienie. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest kanał Dobra Mowa, wystąpienia publiczne. Ale jak usłyszałeś, nie tylko. Na początek powiemy sobie o aktywnym słuchaniu. Czym ono jest? To po pierwsze wszelkie drobne komentarze, takie jak super, no i oczywiście z zaciekawieniem, rozumiem, w porządku, słuszna uwaga, jak zauważyłeś, zauważyłaś wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Okaż zainteresowanie, zrozumienie, żeby po prostu druga strona miała ochotę z tobą rozmawiać, żeby czuła, że po drugiej stronie jest człowiek, który słucha aktywnie, słucha, a nie tylko słyszy. Kolejny element składający się na aktywne słuchanie to otwarta postawa. Wydaje się proste, ale czy zawsze takie jest? Niekoniecznie, no bo cóż się kryje pod tą otwartą postawą? Przede wszystkim kontakt wzrokowy. Odsłonięte wrażliwe części ciała, takie jak krocze, brzuch, kark, no niekoniecznie cały czas, ale to jest właściwy kierunek. Ważny jest ten kontakt wzrokowy, ale znów nienapastliwy, niestały. Badania pokazują, że w normalnej rozmowie osoba, która mówi, patrzy na nas do 60% czasu rozmowy. To ten, kto słucha, patrzy dłużej, ale to nie znaczy, że cały czas, bo ten czas to 80% w przypadku osób słuchających. Kolejny element składający się na aktywne słuchanie to przytakiwanie poprzez skinienie głową. Ale uwaga, wtedy, kiedy się z kimś zgadzasz. Mamy zatem już trzy sposoby. Jak jeszcze okazać się, że słuchamy aktywnie? To przede wszystkim włączenie w swój repertuar takiej świadome funkcji fatycznej języka, czyli wszelkich mhm, mm. To proste, ale jakże pokazujące, że no jesteśmy z drugim człowiekiem, a nie gdzieś obok. Kolejny element to parafrazowanie, nieco trudniejszy, no ale tym bardziej wartościowy. To ujmowanie własnymi słowami cudzych fraz. Dla przykładu, czuję, że przez natłok pracy mam mniej czasu dla rodziny, co sprawia, że gdy już ten czas znajduję, nie bardzo wiem, jak podtrzymać relacje. Czyli praca pozbawia cię radości z kontaktu z bliskimi? No tak. Pokaż, że rozumiesz drugą stronę, wyrażając to swoimi słowami. Wówczas będziesz miał większą pewność, że w istocie rozumiesz to, z czym się mierzy druga strona. Kolejny element. Dostrzeganie i werbalizowanie tego, co widzisz, że dzieje się z rozmówcą. Ujmowanie w słowa tego, co podejrzewasz, że się z nim dzieje.
Widzę, że to dla pani ważne. Mam wrażenie, że cokolwiek. To wrażenie może wynikać z tego, że ktoś się skrzywi. Albo podekscytuje. Ale ty to widzisz. Pokaż, że to dostrzegasz, zwłaszcza wtedy, kiedy coś może być dla kogoś niejasne. Czy to wszystko? Oczywiście, że to nie wszystko. Mamy jeszcze sposoby zadawania pytań. Powiemy sobie o dwóch. To pytania zamknięte i pytania otwarte. Pytania zamknięte zaczynamy od czy. Kiedy je stosujemy? Sprawdzą się na początku konwersacji, po prostu aby zagaić. Możesz sobie opracować taką listę pytań, by mieć ją zawsze pod ręką. Czy pan też przyszedł tu z myślą o... Podobał się pani ostatni prelegent? Nie zawsze to czy musi wybrzmieć, jak słyszysz. Niekiedy może to być zdanie po prostu twierdzące, tak jakby bez tego czy, ale zadane jak pytanie. I wtedy jest to pytanie, tylko że bez czy, ale o takiej samej funkcji. Jak można na takie pytanie odpowiedzieć? Tak, nie, nie wiem, ewentualnie to zależy. Po co? No znów, po to, żeby zagaić, żeby po prostu spróbować nawiązać pierwszy kontakt. A gdy ten jest już nawiązany, możesz się pokusić o pytania otwarte, takie, które zaczynają się od jak, kiedy, dlaczego, który, na ile. Gdy chcesz pogłębić temat, na tyle, na ile pozwalają okoliczności. A co pani sądzi o ostatniej prelekcji? Jak się panu podobało to czy tamto? Wówczas uzyskasz nieco więcej informacji. Dajesz sobie szansę na to, by pogłębić właśnie temat, pogłębić zagadnienie, które być może okaże się równie ważne dla was, dwóch, dwojga, z kimkolwiek rozmawiasz. Równie ważne jest unikanie pewnych zachowań. Powiedzieliśmy zatem do tej pory o aktywnym słuchaniu, powiedzieliśmy sobie o zadawaniu pytań, które również odzwierciedla to, że słuchamy aktywnie, no bo jesteśmy w stanie się odnieść do tego, o czym ktoś mówi. No, możemy również unikać pewnych zachowań. Zakładam, że unikasz ich, no ale tak na wszelki wypadek przypomnijmy sobie, czego unikać należy zdecydowanie. To przede wszystkim pytania zbyt dociekliwe. Jaki metraż ma pańskie mieszkanie? Przy której ulicy dokładnie pan mieszka? Bagatelizowanie wypowiedzi partnera w dialogu to także jest coś niepożądanego. To taki narcyzm konwersacyjny, olśniewanie sobą. Żeby pan wiedział, co mnie spotkało. Kiedy odpowiadasz na drobną uwagę, że ktoś, zapomniawszy parasola, zmókł w drodze na miejsce. Wówczas tak jakby swoją narracją przykrywasz to, co mówi ktoś inny. Nie chodzi o to, żeby przykryć to, co ten ktoś mówi, lecz o to, żeby się do tego jakoś odnieść, Jeśli uznasz, że naprawdę chcesz o tym powiedzieć, no to być może będzie na to miejsce nieco później, ale daj się najpierw wypowiedzieć drugiemu człowiekowi, zadaj pytanie otwarte, zamknięte, takie, które pozwoli wejść ci w ten jego świat bardziej. Wszak chcemy zrozumieć drugiego człowieka, a nie pokazać, jacy to my jesteśmy wspaniali, jakie to nam fantastyczne rzeczy, fantastyczne bądź straszne rzeczy się przytrafiły. Zatem zwracamy uwagę na to, by nie bagatelizować wypowiedzi partnera. Narcyzm bowiem sprzyja ignorowaniu tejże. Czego jeszcze unikać, to podejścia protekcjonalnego. No, ktoś taki jak pani to powinna wiedzieć, że tak się latem nie należy ubierać. No, wszelkie tego rodzaju uwagi są po prostu niestosowne. I to niezależnie od tego, do kogo są skierowane, czy do kobiety, czy do mężczyzny. No, darujmy sobie takie rzeczy, a jeśli ktoś w taki sposób się do nas zwraca, no bądźmy asertywni na tyle, żeby po prostu powiedzieć, że sobie tego nie życzymy, albo zwyczajnie unikajmy takiego towarzystwa. Wszelka ironia i szyderstwo są zdecydowanie nie na miejscu, zwłaszcza w relacjach, które mają charakter taki dość początkowy i powierzchowny. Świetny strój jak na tę okazję, naprawdę, no doskonały, po prostu fenomenalny. Kiedy chcesz skomentować coś z dezaprobatą, oczywiście. Zwracam też uwagę na to, by nie udzielać rad, kiedy nie jesteśmy o nie proszeni. Ludziom często się wydaje, że są uprawnieni do tego, żeby zwracać nam uwagę wtedy, kiedy nie mamy na to najmniejszej ochoty. Unikajmy tego. Jeśli chcemy udzielić komuś rady, zapytajmy, czy ten ktoś ma na to ochotę. Ostatnio bliska mi osoba powiedziała, że ktoś w jej rodzinie często zwraca uwagę na błędy językowe osoby, która popełnia te błędy. No i niech popełnia, ale uwagę w takiej sytuacji możemy zwrócić no właśnie wtedy, kiedy jesteśmy sam na sam i wtedy, kiedy ta druga osoba jest otwarta na to. I to tymczasem tyle. Oczywiście jest znacznie więcej rzeczy, o których moglibyśmy sobie tutaj powiedzieć. Serdecznie zapraszam do zainteresowania się tym tematem, zwłaszcza że już niedługo, bo 15 listopada ukaże się moja książka pod tytułem Jak być zabawnym, a nie śmiesznym. Rzecz traktuje o dobrej rozmowie w domu, w pracy oraz w życiu w ogóle. Jeśli zaś ten materiał już teraz był dla Ciebie wartościowy, polub go, zasubskrybuj cały kanał. Dziękuję tymczasem za uwagę i zapraszam do czujności i śledzenia kolejnych odcinków na kanale. Do zobaczenia!